Przedni sierpowy. Przy zadanym ciosie zachowaj mniej więcej kąt prosty w zgięciu ramienia. Bark ręki, którą zadajesz cios, puść luźno w przód i do środka. Pięść powinna uderzyć w punkt. W momencie trafienia ustaw się mocno ciężarem ciała na tylnej nodze. Po zadanym ciosie wróć do gardy, ściągając łokieć do żeber, a pięść do policzka. Licz w głowie na dwa. Raz. Skręć ciało do przedniej nogi. Dwa. Dynamicznie odkręć się, zadając cios i wchodząc ciężarem ciała na tylną nogę. Przedni sierpowy. Przy zadanym ciosie zachowaj mniej więcej kąt prosty w zgięciu ramienia. Bark ręki, którą zadajesz cios, puść luźno w przód i do środka. Pięść powinna uderzyć w punkt. W momencie trafienia ustaw się mocno ciężarem ciała na tylnej nodze. Po zadanym ciosie wróć do gardy, ściągając łokieć do żeber, a pięść do policzka. Licz w głowie na dwa. Raz. Skręć ciało do przedniej nogi. Dwa. Dynamicznie odkręć się, zadając cios i wchodząc ciężarem ciała na tylną nogę. Przedni sierpowy. Przy zadanym ciosie zachowaj mniej więcej kąt prosty w zgięciu ramienia. Bark ręki, którą zadajesz cios, puść luźno w przód i do środka. Pięść powinna uderzyć w punkt. W momencie trafienia ustaw się mocno ciężarem ciała na tylnej nodze. Po zadanym ciosie wróć do gardy, ściągając łokieć do żeber, a pięść do policzka. Licz w głowie na dwa. Raz. Skręć ciało do przedniej nogi. Dwa. Dynamicznie odkręć się, zadając cios i wchodząc ciężarem ciała na tylną nogę.
Przedni sierpowy. Przy zadanym ciosie zachowaj mniej więcej kąt prosty w zgięciu ramienia. Bark ręki, którą zadajesz cios, puść luźno w przód i do środka. Pięść powinna uderzyć w punkt. W momencie trafienia ustaw się mocno ciężarem ciała na tylnej nodze. Po zadanym ciosie wróć do gardy, ściągając łokieć do żeber, a pięść do policzka. Licz w głowie na dwa. Raz. Skręć ciało do przedniej nogi. Dwa. Dynamicznie odkręć się, zadając cios i wchodząc ciężarem ciała na tylną nogę. Przedni sierpowy. Przy zadanym ciosie zachowaj mniej więcej kąt prosty w zgięciu ramienia. Bark ręki, którą zadajesz cios, puść luźno w przód i do środka. Pięść powinna uderzyć w punkt. W momencie trafienia ustaw się mocno ciężarem ciała na tylnej nodze.